Yo, siemanko, z tej strony R A W GAMEX, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek. Dzisiaj to nie jest taki odcinek, e, ale właśnie chciałam wam powiedzieć, że e, kamerzysta tak zwany Łukasz Wawrzyniak, e, znaczy Łukasz Wawrzyniak tak zwany kamerzysta, e, wykasował kanał. E, teraz cały internet o tym mówi, więc postanowiłem też to nagrać za szybko, to zaraz wrzucę. E, kamerzysta u, jakby e, zmienił nazwę kanału na Znicz, nie wiem, co to może oznaczać. E, ale mm, no dzieje się, no jak widzicie, kanału nie ma. O. E, I to jest na pewno on, e, bo no nie byłoby tyle po prostu subskrypcji. No więc mm, szczerze um, wam powiem, o co chodzi. Mm, już tu wpisujemy, um, że kamerzysta pod jednym filmem, którego no nie mam, um, po prostu um, znęcał się nad jednym chłopakiem takim, no wiecie, o co mi chodzi. A więc no teraz, no że ja rozumiem, no wiadomo, że to było po prostu pod film, że on yy, tego, yy, że jedzenie błota, no to to wiadomo, że jedzenie ziemi, no to wiadomo, że on tego nie robił, nie? Yy, bo wiadomo, nie, ale no jak widzicie jest, yy, więc naprawdę jest grubo, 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 grubo. Jak widzicie, no jeszcze wam coś pokażę, proszę bardzo. Posłuchajcie sobie to. No więc no naprawdę jest grubo. No a cóż teraz. Na razie. O ja, włączymy jeszcze piosenkę. Na razie. Do kolejnego odcinka, ale naprawdę jest G R U B O. Nara.